Cześć siemanko, ja jestem Dareq, a w dzisiejszym filmie przygotowałem dla was trzy fragmenty piosenek, których WERSOW używa w swoich filmikach na YouTube. Zanim jednak zaczniemy, duża część osób, która ogląda moje filmiki, nie subskrybuje tego kanału, dlatego prosiłbym was o zostawienie w tym momencie łapki w górę i subskrypcji na kanale. Wielkie dzięki. Pierwszy fragment pochodzi z filmu Instagram kontra rzeczywistość, instagramowe triki. Jest to piosenka, która nosi tytuł Giants' Nest. Jeżeli ktoś śledzi kanał Weroniki, to na pewno zauważył, że WERSOW często używa tej piosenki w swoich materiałach. Według mnie ten utwór można używać do różnego rodzaju vlogów. Napiszcie, co o tym sądzicie. A kolejny fragment pojawił się w filmiku Followersi decydują o moim dniu.
Czas na drugą część, drugi odcinek z serii Widzowie z Instagrama decydują o moim dniu. Dzisiaj o moim dniu będziecie decydować wy.
A tą piosenką jest Loving Caliber Faster Car, oczywiście w wersji instrumentalnej. Mi osobiście nie podoba się ten utwór i nie mógłbym użyć go w swoich filmach. Trzecim, a zarazem ostatnim fragmentem jest utwór pochodzący z filmu dwadzieścia cztery H na różowo.
Wszystko było pod kolor różowy. I mam taką różową herbatkę. Ona pachnie superancko. Proszę bardzo. I zalewam. Już wcześniej sobie przygotowałam wodę. Okej, taką herbatę zostawiam i zobaczcie, że za jakieś
Jest to Sun Melt Waves, kolejna piosenka, której Weronika używa bardzo często, szczególnie wykorzystuje ją do przebitek, takich jak te. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie, mam nadzieję, że się spodobało. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, łapce w górę, zapraszam do komentowania niżej, do następnego, cześć!
I got Balenciagas, but I'd rather wear my Nike. V V S and Nike, V V S and Nike. I'm dressing like a thug and everybody dressing nicely.